Dzisiaj czas na część trzecią Cruza, Scape'a. Część trzecia będzie dotyczyła tworzenia tabeli w Genially. I tak naprawdę to jest ta funkcja, którą pokazuje Scape. Ta funkcja, do której, myślę, Cruz został wymyślony. Jak widzicie, tutaj znajduje się malutka tabelka, fragment tej tabeli, której, którą zobaczymy za chwilkę. Żeby przejść do kolejnej strony, musimy rozwiązać to zadanie. Zadanie jest proste. Pamiętacie, że jeżeli umieścimy znak, w tym przypadku X, dodatkowo, niepoprawnie, pojawi nam się informacja popraw błędy. Jeżeli nie zaznaczymy wszystkich poprawnych odpowiedzi, pojawi się ta sama informacja. I jeżeli odpowiedzi udzielimy poprawnie, to po naciśnięciu przycisku Sprawdź pojawia nam się przejście do kolejnej strony. Akurat ja ustawiam to w ten sposób. U Was poprawna odpowiedź może wywoływać jakiś inny efekt.
Na kolejnej stronie mamy już pełną tabelę. Rozwiązujemy ją, klikając w odpowiednie pola. Przy rozwiązaniu nieprawidłowym pojawia się informacja popraw błędy. Przy rozwiązaniu prawidłowym mamy piękne, duże brawo. Tu na dole umieściłam również link do rozwiązania, gdyby uczeń mimo wielokrotnych prób nie mógł sobie poradzić, może sprawdzić, jak wygląda właściwe rozwiązanie. Aby stworzyć taką tabelę, możemy pobrać ze strony Scape'a prezentację nie kak, ale Cruz. Pokażę od razu, że na stronie Scape'a pojawiły się zarówno nasze tutoriale, jak i hiszpańskie. Można z nich czerpać pomysły i inspiracje. Natomiast
Ja dodam już stronę, która została zawarta w mojej prezentacji, którą znajdziecie poniżej, czyli Cruz trzy. I tu mamy stronę przeznaczoną na twórczość własną. Ten różowy napis usuwamy, bo jest on nam niepotrzebny. Przycisk Sprawdź zmieniamy na język polski.
Ok, zmieniamy kolor. Tym razem będą to zielone przyciski. I zastanawiamy się, ile takich stron potrzebuję. U mnie akurat była okładka, pierwsza strona, na której prezentowałam tą krótką tabelkę i strona kolejna, więc mogę sobie tą stronę skopiować, gdyż będę potrzebowała dwie strony do tabelki. Na stronę z rozwiązaniem potrzebuję już zwykłą stronę, więc mogę sobie dodać od razu jeszcze stronę czystą. Skąd wziąć zwierzątka i napisy? To jak zwykle szukamy w obrazach. Natomiast problemem jest tabela, gdyż tabeli jako takiej, znaczy pewnie umiecie zrobić ją czy w Canvie, może ktoś wymyślił sposób na zrobienie jej w Genially. Natomiast ja y, po prostu utworzyłam tabelę w Wordzie i przeniosłam ją tutaj jako obraz. Tabelkę robimy w Wordzie. Otwieramy nowy dokument, zmieniamy orientację, ponieważ w Genially wszystkie, zwłaszcza zwykle slajdy występują poziomo i wstawiamy tabelę. U mnie ta tabela miała chyba sześć na siedem. Powiększam wszystkie kratki, tak, bo potrzebne będzie miejsce na wstawienie wyrazów i obrazków. Czyli wszystkie po kolei wiersze powiększam, a następnie będę chciała zmienić styl. I tutaj wejdę w projektowanie, w styl i tutaj znalazłam na dole taki, gdzie te kratki są po prostu od siebie pooddzielane. Niestety był on w kolorze zielonym, a ja miałam rysunki, rysunki, które miałam na zielonym tle, były bardzo słabo widoczne. Dlatego postanowiłam zmienić go na żółty i to już zrobiłam ręcznie. Po prostu użyłam wypełniania, wypełnianie tła i tutaj więcej kolorów. Kolory nie, w standardowych kolorach miałam trzy odcienie żółtego, którymi się posłużyłam.
Tak naprawdę tutaj zrobiłam tą tabelę w ten sposób, zaznaczając odpowiednie wiersze i kolumny, a następnie była kwestia zmiany rozszerzenia. Plik ten zapisałam na pulpicie komputera, ale okazało się, że w Genially nie mogę pobrać pliku wordowskiego, dlatego musiałam jeszcze przekonwertować go na plik P N G. Tutaj w jakimś pierwszym dostępnym programie pobrałam ten plik na pulpit, a następnie pobrałam do mojego Genially. Tutaj w międzyczasie przykleiłam sobie, znalazłam na czystej stronie te zwierzaki i utworzyłam napisy, żeby już wszystko było ładnie. Ja je teraz zgrupuję, żeby można było je przenieść wszystkie razem. I za chwilkę przeniesiemy je tutaj na stronę z tabelką. Czyli pobieramy obraz tabeli. Po pobraniu obrazu tabeli umieścimy ją sobie na samym dole, żeby nam nie przeszkadzała. I możemy też po dostosowaniu do odpowiednich rozmiarów zablokować, zakłódkować, żeby nie miała wpływu. Teraz pobiorę sobie moje zgrupowane zwierzątka, skopiuję je i umieszczę w odpowiednich kwadratach. Mi się tutaj idealnie już zmieściły. I to samo zrobię z wyrazami, że najpierw muszę odsunąć moje kwadraty, żeby mi nie przeszkadzały. I je tutaj wkleję. Też mi idealnie pasują, bo już wcześniej je dokładnie ustawiłam. Kwadraty będziemy grupować z x-ami. X-y można skopiować z tej prezentacji, w tej formie, w której były. Można znaleźć je na przykład w obrazach. Hmm.
No tak, nie o to chodziło. Można je znaleźć na przykład w obrazach pod hasłem tik. Tutaj ja akurat mamy czerwone, jakiś mniej. No, można wybrać taki szary tik za pomocą wyboru kawałka obrazka wyciąć sobie tylko tik. Klikamy. Dostosować je wielkością do tu moich kratek i powielić. I teraz, żeby nie powielać wszystkiego oddzielnie, ja od razu taki tik zrobię sobie dwa. Skopiuję ten. I teraz będę miała tik z czerwonym prostokątem. Ten prostokąt powinien wielkością mniej więcej być taki jak pole. Pamiętajcie, żeby był umieszczony w wierzchniej warstwie. Żeby się, żeby się upewnić, zrobimy to. Czyli zarówno kwadrat, jak i prostokąt czerwony umieszczamy w górnej warstwie, żeby na pewno były na wierzchu. Jeden krzyżyk zgrupuję z czerwonym. Te prostokąty nie będą widoczne, więc one nie muszą być jakoś super równe. A ten spróbujemy z zielonym. No i muszę je powielić tyle razy, ile trzeba. Zielonych prawidłowych odpowiedzi będę miała sześć. Czyli kopiujemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I ustawiam je tam, gdzie są prawidłowe odpowiedzi. Przycisk sprawdź pójdzie na dół. Tę tabelkę tak naprawdę powinnam troszkę przesunąć do góry z całością. Okay. Czyli zielone umieszczamy tam, gdzie są prawidłowe odpowiedzi.
W miarę staramy się zmieścić w kratkach tabelki, ale uczniowie klikają raczej w środek, więc pewnie nie musi być idealnie. Czerwony muszę skopiować jakąś bardzo wiele razy. Nie przesadziłam. I umieścić go we wszystkich pozostałych polach. Oczywiście możecie zrobić to na przykład bez pól czerwonych i wtedy nie będzie żadnego efektu reakcji, jak y, uczeń kliknie czerwone, y, nieprawidłowe pole. Wtedy byłoby to zadanie prostsze. Tutaj pojawiają nam się zarówno poprawne, jak i błędne odpowiedzi i to uczeń sam musi myśleć i kombinować, kiedy popełnił błąd. No, jeszcze jedna. Ok. No i tak, gotow- tak przygotowana tabelka pozostaje nam y, tu wprowadzenie jakiejś odpowiedzi. OK, błąd. Liczby sobie usunę na bok, bo w tym zadaniu nie chcę, żeby były. Tutaj nie mam jeszcze linku do prawidłowego rozwiązania, ale to za chwileczkę. Czyli w momencie, gdy będzie dobrze, uzyskamy informację. Brawo. Brawo połączymy sobie z OK. OK, musimy zmienić przezroczystość, żeby nie było widać. Grupujemy razem. Po zgrupowaniu napis ten możemy zmienić, to znaczy możemy zmienić jego kolor. Zróbmy sobie piękny czerwony i możemy go powiększyć, ustawić na przykład na środku. W przypadku błędu pojawi się po prostu tekst popraw błąd. Od razu czcionkę.
Tutaj zrobimy. Zmieniamy przezroczystość. Grupujemy tak. Grupujemy razem. I to zmieni jeszcze kolor i, i mogę jeszcze dorzucić wykrzyknik. No i oprócz tego, że mogłabym tu jeszcze dołożyć link do poprawnych odpowiedzi, jest to wszystko. Sprawdźmy na podglądzie, jak to wygląda. Wygląda źle. Sprawdźmy, jak to wygląda na podglądzie. Tak, zaznaczamy prawidłowe odpowiedzi. Gdy zaznaczymy jedną odpowiedź źle, pojawia mi się informacja popraw błąd. Gdy poprawię tą odpowiedź, pojawia się informacja brawo. I to by było na tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo i życzę miłego dnia.